Eliasz wybrał ich, by dołączyli do grona jego wybrańców? <laughs> Ta w łachmanach nie ma szans przeżyć nadchodzących wydarzeń.
To mistrz Eliasz sprowadził Lilith do sanktuarium. I to on podporządkuje pomniejsze zło naszej woli. Wyobraź sobie, że posiądziemy taką moc.
Ej, ty! Zaczekaj. Chyba was tu nigdy nie widziałem.
Dopiero co udało nam się przejść przez burzę. A, dzięki łasce matki.
A, nowi uczniowie. Przybywacie w samą porę. Lilith niedawno zaszczyciła nas swoją obecnością.
Była tutaj?
O, tak, to było wspaniałe. Ale nie martw się, może mistrz Eliasz pokaże ją wam przez niewidzące oko. O ile uzna was za godnych, wejdźcie do środka i przedstawcie mu się.
Jasna cholera. Jest gorzej niż myślałem. Eliasz ma niewidzące oko. To starożytna magia. Dzięki niemu może patrzeć, gdzie zechce. Nawet w przeszłość.
Nasze statko się powiększa. Podziwiajcie cuda, jakie przygotowałem.
Unieście dumnie głowy, stronnicy Lilith! Nigdy więcej nie będziemy się już bać demonów. Będą nam służyć w nadchodzącej wojnie.
Matko, pobłogosław mnie swą mocą, a zrobię wszystko, czego sobie zażyczysz.
Idźcie i poddajcie się osądowi mistrza Eliasza. Nie okazujcie lęku ani wahania.
Spokojnie. Nie zawahamy się.
Święta Matko, nie zawiodę cię więcej. Pani znów będzie kroczyć po tym świecie.
Eliaszu!
Wiedziałem, że przyjdziesz, Loracie.
Szpiegujesz nas przy pomocy niewidzącego oka, co?
Miałbym marnować na was tak potężną magię? Twój umysł jest równie ograniczony jak w dniu, w którym cię opuściłem. Pora skrócić twoje cierpienia, starcze. Trzeba było zostać w swojej małej chatce i rozpamiętywać żale. Teraz mam cię.
To koniec. Musimy znaleźć niewidzące oko, póki jest czas. Nie możemy go zostawić tym fanatykom.
Chwila. Widzę coś. Krwawe płatki. Mefisto, Diablo, Baal. Zagłada sanktuarium jest nieuchronna. A ty wątpisz.
Tylko fanatycy i głupcy mają zawsze pewność, matko. Jeśli ocalejemy, to tylko dzięki tobie.
Nie przybyłam tu, by ocalić, lecz wzmocnić.
W moim cieniu silni odeprą moc samego piekła. A słabi niech radzą sobie sami.
Andariel żyje, a Horadrim ginie.
Bez względu na koszt.
Bez względu na koszt.
Miałam kolejną wizję. Lilith uważa, że najwyżsi źli zniszczą sanktuarium. I dała ludziom moc, by stanęli przeciwko złu.
To dlatego szuka popleczników wraz z Eliaszem. Zbierają pieprzoną armię.
Przepowiednia spełnia się na naszych oczach, a jedyne, co potrafisz zrobić w jej obliczu, to mnie zabić.
Eliasz? Jakim cudem jeszcze żyjesz?
Nigdy nie pojmiesz, ile poświęciłem dla tego świata, starcze. Po tylu latach tylko na tyle cię stać? Nie możesz mnie zabić!
Dlaczego ten drań nie chce pozostać martwy? Siłą nic tu nie zdziałamy. Prędzej czy później nas wykończy. Musimy uciekać, ale nie bez niewidzącego oka. Jeśli je zdobędziemy, odbierzemy mu przynajmniej część mocy.
Potrzebuję więcej czasu.
Wyczuwam w tobie krew Lilith, nieznajoma. Przyjęłaś jej świętą komunię. Otwórz serce przed matką i zaakceptuj swą naturę.
Nigdy.
Prędzej czy później i tak się poddasz, starcze. Jak zawsze.
Potrzebuję więcej czasu.
Naprawdę myślisz, że ponowne zabicie mnie będzie miało inny skutek?
Potrzebuję więcej czasu.
Co za smród! Nienaturalny. To jakaś nekromancja. Gdzie zdobył tę moc?
Szukasz oka, Loracie? Zabranie go nic nie zmieni. Już za późno, by zatrzymać dzieło Lilith. O, chyba stać cię na więcej, prawda?
Potrzebuję więcej czasu.
Przestań się wstrzymywać, Loracie!
Nie jestem jeszcze gotowa. Nie jestem jeszcze gotowa. Potrzebuję więcej czasu. Nie jestem jeszcze gotowa. Nie jestem jeszcze gotowa.
Oto jest niewidzące oko. Meshif pomoże nam zabrać artefakt daleko stąd, ale musimy się śpieszyć, nim Eliasz wróci. Tamto przejście to najlepsza droga ucieczki. Uciskaj w tym miejscu. Musimy powstrzymać krwawienie.
Na stare lata nie jestem już taki dziarski, co, Dekardzie?
Nie.
Hej! <coughs> Udało wam się! Zabiliście tego czarnoksiężnika!
Nic nie mów. Rozpętała się burza. Wydostaniemy cię stąd.
Ach, niedobrze. Ja swojego dorwałem. Tylko ciut za późno. Parszywiec zdołał dźgnąć mnie w plecy. Nadziany jak kolcozwierz. Tak to już bywa, co nie, Dekart.
Ano. Właśnie tak.
Przyjdą tu. Zabieram niewidzące oko. Potrzebujemy bezpiecznego miejsca, żeby je zbadać. Spotkamy się w pustynnej kaplicy. Ruszaj.
Zabiłeś go?
I to nie raz. Problem w tym, że nie chcę pozostać martwy.
Hm. Jest potężniejszy niż sądziłam. Nie doceniłam go.
Ja również. Ale przynajmniej odebraliśmy mu coś cennego. Niewidzące oko. Sądzę, że to dzięki niemu komunikował się z Lilith na odległość.
To potężna magia.
I niebezpieczna. Myślę, że możemy je wykorzystać. Muszę tylko najpierw je zbadać. Najwyżsi źli odradzali się. Nadciągało piekło. A Eliasz okazał się nie być odpowiedzią na modlitwy przerażonych. Jeśli mamy oceniać człowieka jakąś miarą, to oceniajmy jego czyny, a nie słowa. Eliasz prawił kazania o ratowaniu świata, stojąc na stosie trupów. Ale była też podróżniczka, przeciwieństwo Eliasza. Mimo skażenia krwią Lilith nie dosięgało jej zepsucie. Dostrzegałem to w jej czynach. Właśnie wtedy zacząłem naprawdę wierzyć, że razem może jednak uda nam się powstrzymać zło. Ta jego sekta musiała być makabryczna.
Nie bardziej makabryczna niż reszta półświatka sanktuarium.
Nie mam pewności. O ile mi wiadomo, ochronę zapewnił stary zakon Łotrzyc, siostry niewidzącego oka. Doszły mnie słuchy, że czas nie był dla nich łaskawy.
Już wcześniej borykały się z trudnościami, ale zawsze mocno się trzymały. Udało im się przetrwać. A dopóki pozostanie choć jedna, dopóty zakon i jego tradycje nie zginą.
Oczywiście, to filar całej ich wiary. Inarius jest włócznią, która przeszyje serce nienawiści. Pokutni rycerze to słabi, którzy zostali umocnieni. Pradia jest matką, która z popiołów ukształtuje nową epokę. Wykombinowali, jak wpleść się w każdą część proroctwa. Zasłużył na lepszy los. Zaraza. To ja go w to wciągnąłem.
Przez większość czasu potrafię wyciszyć podszepty Andariel, ale... ale nie zawsze.
Lepsze podszepty niż jej powrót na ten świat. Andariel jest częścią planu Lilith i Eliasza. Ale jaką odgrywa rolę? Co już wiemy?
Lilith zawarła pakt z Astarothem.
Hmm, demonem, który służył jej ojcu. Intrygujący sojusz.
I to ona ma klucz do piekła.
Gdzie nadal uznawana jest za zdrajczynię. Po co miałaby się tam udawać? A może już tam jest? Potrzebujemy odpowiedzi. Eliasz wykorzystał niewidzące oko, aby skontaktować się z Lilith. Być może i nam się to uda. Przynieś je tutaj, dobrze? To ryzykowne posunięcie, ale nie mamy wyboru. Gdy będziesz gotowa, przywołaj w wyobraźni obraz Lilith i spójrz w oko.
Esencja mego ojca przekształca się.
Skąd to wiesz?
Czuję to. Jakby nagle otwarło się tysiąc zasklepionych ran. Wciąż jest słaby, bezbronny. Muszę uderzyć, zanim stawi opór.
Przejmij jego moc. Pozostali władcy.
Co się stało?
Ona mnie widziała.
Czyli wie, że jej szukamy. Przyjdzie po nas, to tylko kwestia czasu.
Nie, niekoniecznie.
To znaczy?
Mefisto się odradza. Lilith chce odebrać mu moc, póki jest słaby.
A, czyli o to jej chodzi. No dobra, staruchu. Myśl. Myśl. Jeśli zagarnie moc Mefista, sama stanie się najwyższym złem. Wtedy będzie w stanie podbić piekło i sanktuarium też. Mam pomysł, jak ją powstrzymać. Ale żeby się udało, będziemy potrzebować czyjejś pomocy. Dostarcz tę wiadomość Donanowi. Hmm. Ruszył do Kiowosadu w poszukiwaniu rady. Zaczątki planu, dzięki któremu powstrzymamy Lilith. Jedno jest pewne. Potrzebujemy kamienia dusz, a to oznacza, że potrzebujemy Donana. Zrozumie, gdy dostarczysz mu list. Z pewnością zada w ten sposób cios piekłu. Ale czy będzie to z korzyścią dla nas, tak jak twierdzi? Jej działania napędza nienawiść. Taką ma naturę i nigdy tego nie zmieni. Sądzę, że nie sposób się tego dowiedzieć. Lilith potrafi zaglądać w ludzkie serca, manipulować nami. Tak uczyniła z Donanem, Eliaszem i innymi. Zaufanie jej byłoby równe z położeniem na szali losów całej ludzkości. Nie zamierzam podejmować takiego ryzyka.
Więcej niż bym chciała. Odczuwa pierwotny, niewysłowiony ból. Dawno temu była częścią czegoś więcej. Nie chcę, żebym o tym mówiła.